Dobra, wbijemy sobie na RGMC, pogramy sobie w Bedwarsy, cyk. Dobra, wchodzimy, cyk, cyk, tutaj paru ludzi jest, losowa arena. Pyk, wejdziemy sobie do kogoś. Może tutaj do błękitnych, fajny kolorek. Dobra, tutaj 10 sekund się rozpoczyna arenka. Może wygram. O, mam jakiegoś typa. Piszemy mu, że nie idziemy obudowywać łóżka. <laughs> Mamy takiego samego skina. No dobra, w sumie możemy pójść to bed. Dobra, kupimy sobie tak. Dobra, niebiescy nie mają łóżka, nie wiem jak. <laughs> Chłop już tam jest, okej. Nie wnikam. Dobra. Cyk, obudujemy łóżko szybko. Dobra, podbudujemy się troszkę. Dobra. Gdzie on jest? XD. Nie może, nie dostaje HP, okej. Łatwo. Dobra, szybko, szybko. O, dobra, git. <laughs> Cyk, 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 cyk. Dobra, bierzemy. Kupimy sobie kilof. Cyk. Dobra, git. Kupimy sobie lepszy mieczyk. I gapa nie stać mnie, okej. Dobra, weźmiemy sobie tyle, cyk. Dobra, lecimy. Lecimy dur. Cyk, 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 hop, hop. Dobra. Tutaj, hop. Dobra, cyk, cyk. Aha, no zarąbiście, ciekawe jakim cudem. Dobra, jeszcze jedną giereczkę sobie zagramy, ostatnią. Dobra, wejdziemy sobie. Dobra, do niebieskich. <clears throat> Niebieski to fajny kolor. Nie wiem, jak nam zniszczyli łóżko, ale okej. Dobra, jeszcze 24 sekundy. Czekamy, czekamy sobie. O, jest 8 sekund. Dobra, jest już gierka. Dam mojemu typeczkowi zebrać macy. Masz to, bo w sumie nie jest potrzebne. Dobra. Bierzemy sobie to. Dobra, dobudujemy się do diaksów. Dobra, 7. Dobra, lecimy. Dobra, teraz tutaj. Cyk, cyk. <laughs> Nie, nienawidzę. Boże święty, naprawdę. Cyk, cyk.
Ile on ma HP jeszcze? XD, co on miał? <laughs> Mają tego obsa, zarąbiście. Zrobimy tak. Dobra, git. <clears throat> Co ja robię? Cyk, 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 cyk i cyk. Możemy lecieć. Dobra, kupimy sobie tak. Obudował łóżko trochę słabo, ale okej. Dobra. <clears throat> To sobie weźmiemy, cyk. Dobra, kupimy sobie troszkę wełny. Cyk, cyk, weźmiemy sobie tyle wełny. Myślę, że będzie git. My mamy słabo obudowane łóżko. Obuduję tak, żeby myśleli, że mamy endstone'a. Dobra, git jest. <clears throat> Dobra. Polecimy sobie. Ja już mam diaksowego seta, więc pogu. Oni mają, kurde. Oni mają... Co on robi, ten gościu? He, piędziemy, łatwo. He, niewidzialne emeraldy. No co to jest? Boże, co to jest za serwer? Dobra, podniósł to, okej. Dobra, kupimy sobie tak. Dobra. Idziemy.
O nie, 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 o Boże, jaki fart. Jemy gapa, jemy gapa. Kurde, kurde. Walimy go, walimy go, łatwo, łatwo, kurde, dwóch podjeżdżało i co? O kurde, porobieni, ja pierdzielę, ile itków miał. O kurde, ale będę miał M dużo. O kurde. Czerwony się wbija? Łatwo. Dobra, idziemy do bazy, bo trochę M mam. Kupię opsa. Dobra. Dobra, cyk, cyk. Dobra, to odłożymy. Kryj teraz, byku. Uważaj tam, no. Dobra. Teraz tu. Pyk. I tutaj na dłużeczki. Dobra, no i git, pięknie. Dobra, tego psa, dobra, postawię go gdzieś tu, <laughs> nie wiem po co. Dobra, co sobie damy tutaj? Możemy lecieć, cyk, cyk. Dobra, to mój. <clears throat> A, był se po AM, okej. O kurde, wbił się jakiś typek. Ale mi zadał, kurde, gapów nie kupiłem, nie kupiłem złotych jabłek. <laughs> Jabłek. Dobra, lecimy do zielonej. Stoi, stoi tu. Wywalimy mu dwa TNT i go zabijemy. Kurde, mają opsa. Łatwe, łatwe materiały to są.
Oni siebie biją. Łatwo, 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 uciekamy. Uciekanko eksa. O kurde, ale ich zabudowałem, pogu. Teraz walimy tego chłopka. Jezus, ile? Co? Jakim cudem tak szybko oni tu są? Ja myślę, że to mój, kurde. Jeszcze ten! Jeszcze go zrzuciłem. Jezus, bym mógł chyba im rozwalić łóżko. Ło, ale fart. Dobra, git. Mam full życia w sumie. Nie, kurde, mają redstone'a. Łatwe dwa kilki będą, łatwe dwa kilki. Gracuś, co jest? Gracuś! Mnie tu nie było, mnie tu nie było, mnie tu nie było. Co oni mają za przejście w ogóle? Mnie tu nie było, mnie tu nie było. Do widzenia, do widzenia. Jeszcze nie do mojej bazy biegnę. Jestem mądry. Nie ma nikogo. Dobra. Kupię sobie dwa gapy. Ja pierdzielę. Jest, odłożyłem! Dobra, git. <clears throat> Nic nie straciłem ginąc. Dobra, my mamy diaksowe sety i opsa. My to wygrywamy, kurde, dur. Aha, Ender Chesta się nie da otworzyć. Jezu, co to jest za serwer? No, no, Jezu, nie, może wywalę ten. Nie, no, co jest? Aha! I wywaliłem mieczyk. A to typek jest. Wywalę go tym łapką. Co jest? XD. Co jest? Co? Co on ma kilaurę, chłop? Jaka kilaura walona. Co uciekasz? Co uciekasz? Gruby! Gruby, chodź, chodź gruby. Antiknoka ma, widzę. I kilaurę. I zwiększone, kurde, jakieś HP chyba. Ej, nie wiem, co on ma za zwiększone HP. On tyle raz dostał. Spadł, co za debil.
Dobra, nakupimy sobie troszkę i... O kurde. To troszkę nakupiłem faktycznie. Dobra, jemy. I lecimy. Lecimy, dur. Czy to się nagrywa? Nagrywa się. <laughs> Ale jestem mądry. Zabiłem przynajmniej. Nie, mieczyk, mieczyk! No ile on ma HP? O, kurde. Ostrość trzymam, git. Dobra, git, lecimy. Dobra, lecimy sobie dur. Ile to? 17 minut, kurde, trwa. Trochę długa ta arenka. Co ja robię? Doleciałem. Ile? Ile? Co on ma, kurde, jakieś criticalsy? Łatwo. Jeszcze diak zbrojkę miał. W sumie zrzucę się to, żeby szybciej ginąć. Jezus. Dobra, musimy upgrade miecza zrobić. Bo to jest tragedia totalna, nie? Dobra, lecimy, dur. O kurde, nie, bo on mnie zrzuci. Jak sobie mieczyk se kupił, serio?
Lecimy z nim dur, Wojtek, my, 18 dedu. Z mieczykiem takim fajnym. No i deadly, łatwo. <laughs> To mój. <laughs> Rozwalili. Ok. Dobra, lecimy do chaty. Musimy zrobić upgrade zbroi, bo ochrona 1 to jest nic. Dobra, dwa diaksy, git. Czerwoni, czerwoni, czerwoni. Kurde mać. Czerwoni, ja pierdzielę. Najgorzej, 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 najgorzej. Dobra, lecimy. <laughs> To se poleciałem. Dobra, ten filmik będzie trwał 20 minut, więc zaraz po prostu zakończę go, bo tyle nie może trwać. Za długo nie może trwać, bo przecież nikt nie będzie takiego długiego filmiku oglądał. Dobra, ostateczna akcja. Lecimy. Ostateczna akcja, kurde. Oni tu za dwa emeraldy se most kupili i zrobili. Co? Nie mam endstone'a. Chyba. Oho. Oho, co to było? Dobra. Więc dziękuję wam za oglądanie serdecznie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcineczków. Będą z różnych rzeczy odcineczki, też z Bedwarsów i z różnych tych, z różnych gierek, z różnych serwerów. Więc dzięki za oglądanie i cześć!